Witam wszystkich moverów w siódmym dniu naszego wyzwania poprawiającego nasz aparat ruchu, lepszą świadomość, zrozumienie i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj zadanie, myślę, że nie dla wszystkich, ale dla niektórych może sprawić wiele kłopotów. Jest to ruch naszą miednicą. Mamy takie czasy, że nie za bardzo musimy jej używać. Jeżeli nie, przykład, nie kopiemy, nie skaczemy, nie uprawiamy takich sportów, które wymagają od nas ruchu miednicą, typu na przykład podnoszenie ciężarów, to okazuje się, że ta część staje się bardzo sztywna. A jak staje się bardzo sztywna, to okazuje się, że nasze ruchy, nasz kręgosłup zaczyna być w coraz gorszej kondycji. Proste zadania, pokażę ich kilka. Spróbuj, sprawdź się, zobacz, jak Ci pójdzie. Pierwszy ruch, jaki wykonasz, to jest ruch podwijania i odchylania miednicy. I rozruszanie jej w różnych płaszczyznach sprawia, że nasze biodra pracują zupełnie inaczej, nasz odcinek lędźwiowy zaczyna pracować zupełnie inaczej. Zadanie: wykonaj takich ruchów dwadzieścia. Ugnij lekko nogi w kolanach, to może Ci ułatwić, możesz to zrobić też na zablokowanych. Natomiast jeżeli ugniesz nogi i spojrzysz na przykład na siebie w lustrze, to staraj się utrzymać cały czas taką samą wysokość barków, taką samą wysokość głowy, czyli nie góra-dół, tylko cały czas na tej samej wysokości. To wymusi jeszcze większą pracę i wyizoluje nam ten odcinek. Drugi ruch, pracujemy w górę i w dół. Ustawiamy stopy mniej więcej na szerokości naszych bioder. Układamy sobie palce na kolcach biodrowych przednich, tak żebyśmy mogli poczuć ten ruch. I staram się obniżyć jedną stronę względem drugiej i widzę, że moja, moja prawa strona jest niżej niż moja lewa. Płynnym ruchem przechodzę na drugą stronę i staram się zejść jak najniżej. Ważna rzecz, nie skaczę z nogi na nogę, nie bujam się. Staram się, żeby to był ruch kontrolowany, powolny, świadomy. W taki sposób tą świadomość też będziesz budować.
I również tak jak wcześniej możesz wykonać to przy użyciu ugiętych nóg, więc jedna noga jeszcze mocniej się ugnie względem drugiej, druga próbuje się wyprostować, ale jest ciężko do końca ją wyprostować. I wtedy czujemy rzeczywiście, że ta miednica zaczyna pracować z prawej strony na lewą. Z pewnością pojawią się różnego rodzaju napięcia po obu stronach. Nie zrażaj się tym, jeśli, jeśli tego nie robiłeś wcześniej. To są ruchy dla ciebie nowe, więc te ciało nie wie za bardzo, jak ma zareagować. Najczęściej ten bodziec to jest ból. Łączymy sobie teraz to i zaczynamy wykonywać kółeczka. Ale nie chodzi o to teraz, żeby uciec myślami i zacząć kręcić, pomimo tego, że to jest ten ruch. On już jest wyuczony. Jak mogę sprawić, żeby wejść w ten ruch? Muszę widzieć wszystkie elementy. W momencie, gdy podwijałem, nogi były ugięte, następnie, gdy przechodziłem do boku, to jedna strona się prostowała, druga uginała, następnie praktycznie dwa kolana były zablokowane, potem znowu jedna się ugina. I w taki bardzo świadomy sposób, przy minimalnym ruchu tułowia, staram się wykonywać kółeczka samą miednicą. No i oczywiście liczba dwadzieścia obowiązuje na każde z tych zadań. Tak jak w pozostałych, mogę zrobić na zablokowanych, zacząć lub od razu na ugiętych nogach i staram się jak największe te ruchy wykonać. Na pewno poczujecie swoje biodra, mogą pojawić się jakieś ukłucia. Obserwuj siebie, analizuj to, co robisz, nie rób tego bezmyślnie. Bezmyślny ruch nic nie daje. Świadomy ruch uczy ciebie, jak funkcjonować ma twoje ciało. Idziemy dalej. Mieliśmy dwa ruchy, czyli do przodu, do tyłu, mieliśmy na boki, mieliśmy kółeczka i teraz pójdziemy w inną płaszczyznę i będziemy wykonywać koła w prawą lub lewą stronę. I ponownie, tak jak w zadaniu, w którym kręciliśmy ramionami. Wyobraź sobie, że stoisz w wąskim korytarzu. Nie możesz zrobić ruchu do tyłu, ani ruchu do przodu. Jedyny ruch to jest ruch na boki, w górę i w dół. Staraj się, by te koła były wykonane jak najpłynniej, jak najładniej, z jak największą płynnością, kontrolą i swobodą zarazem.
Również dwadzieścia w jedną stronę, dwadzieścia w drugą stronę. I ostatnie zadanie i ostatnia płaszczyzna. Rysowaliśmy kółeczka, rysowaliśmy kółeczka i znowu będziemy rysować kółeczka do przodu i do tyłu. Punktem, który Cię najbardziej interesuje, to Twoje biodra i miednica. Staraj się wykonać jak największe koło, będąc cały czas na całych stopach. Nie przechodź na palce, ani na pięty. Nie napinaj się przy tym zbytnio. Staraj się, żeby ten ruch był płynny, łagodny, luźny. I również dwadzieścia w jedną stronę i dwadzieścia w drugą stronę. Możesz pobawić się w zmianę kierunków. W dowolnym momencie starasz się zmienić kierunek. To też pokazuje to, że jesteś świadomy w każdym momencie. I tymi ruchami możesz stworzyć poezję ruchu, naprawdę. E, możesz mieszać te koła z jednego w drugie. Możesz bawić się tym. Możesz poczuć, jak twoja miednica ma ogrom możliwości ruchowych, których tak naprawdę nie znamy. Nikt nam nie pokazał, nikt nam nie dał impulsu, w którym poszlibyśmy w tym kierunku, by poznać ruchy swojego ciała. Więc zachęcam Was do tego, żebyście wykonali to zadanie. Myślę, że takie pięć minut jednorazowo w zupełności wystarczy, by budować tą świadomość. Oczywiście tak jak mycie zębów, nic nie da, jeżeli umyjesz się raz w tygodniu lub raz na trzy czy cztery dni. Musisz myć codziennie, tak samo nasze ciało potrzebuje ruchu codziennie, jak najlepszej jakości. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podzielisz się swoimi e, przemyśleniami, swoim filmem, tym jak robisz, swoim ruchem, co odczułeś, czy było bez problemu, czy może były jakieś problemy. Podziel się tym, niech inni też to zobaczą. Rozsiewamy tą e, dobrą wiadomość i ten dobry ruch jak najdalej się da. Do zobaczenia już jutro. Cześć!